Jesteśmy dzisiaj na śniadaniu prasowym projektu Lubię Siebie. Rozumiem, że pani oczywiście siebie lubi.
<laughs> Oczywiście pracuję nad tym cały czas, żeby siebie lubić. To wcale nie jest takie łatwe, powiedzmy sobie. Są dni, kiedy ciężko się polubić za cokolwiek, ale myślę, że warto włożyć tą ciężką pracę w polubienie siebie, w zaakceptowanie siebie, w znalezienie w sobie takich cech, z których jesteśmy dumne, dlatego że, no cóż, mamy siebie, mamy tylko siebie tak naprawdę i warto w siebie inwestować, bo mm, no musimy ze sobą być dwadzieścia cztery godziny na dobę. I to lubienie własnego ja, własnego ciała, własnych słabości, własnych zainteresowań, no sprawia, że jesteśmy pogodzone ze sobą i dzięki temu możemy nawiązywać po prostu lepsze relacje też z, z otoczeniem, ze światem. I na pewno warto w siebie po prostu inwestować.
Jak u pani wygląda ten proces lubienia siebie? Po, e, czy pani ma jakieś e, taktyki na to, żeby ten dzień był lepszy?
Znaczy nie jestem z tych osób, które mają um, ponaklejane karteczki w łazience czy w domu. Lubię siebie, zrób coś dla siebie, uśmiechnij się. Nie, bo jestem chyba zbyt szybka, zbyt chaotyczna i tak bym tego nie czytała. Ale wiem, że um, warto po prostu codziennie rano powiedzieć do siebie cześć, witaj, to jest nowy dzień, spędzimy ten dzień znowu <laughs> razem, dlatego warto, warto się uśmiechnąć do siebie. I warto, na pewno jestem jakby z tych osób, które wierzą w to, że warto zrobić codziennie coś dobrego nie tylko dla innych, ale również dla siebie. Może to być po prostu chwila na napicie się spokojnie kawy, może to być przeczytanie książki, a może to być po prostu pójście, pójście na basen, czy wykonanie jakiegoś ważnego telefonu, który odkładamy od y, długiego czasu. Ja odkładam wszystko na później. Y, raczej jestem z tych osób, które, które hołdują w zasadzie y, pomyślę o tym jutro, jak Scarlett O'Hara. Y, więc wiem, że czasami dzień, w którym mogę siebie polubić, zacznę od tego, że wykonam jakiś dla mnie trudny, ważny telefon, czy wyślę jakiegoś maila, czy popłacę w końcu rachunki, które, które gdzieś tam nade mną wiszą. Więc to są takie drobne rzeczy, które, które sprawiają, że potrafię polubić siebie.
A w jakich chwilach pani właśnie siebie lubi, a w jakich nie lubi?
Oj, to różnie. To chyba też się zmienia. Przez to, że jestem aktorką, to ten nastrój mój zmienia się po prostu czasami yy, z minuty na minutę. Na pewno nie lubię siebie za to, że, że gdzieś się spóźniam, że, że, że nie wyjdę te dziesięć minut wcześniej, tylko wyjdę te dziesięć minut później. Za to siebie nie lubię, dlatego że później jestem ciągle w biegu i, i przeważnie wtedy jeszcze coś wyskoczy, że i tak się jeszcze bardziej spóźni, bo na przykład jest korek albo coś się dzieje. Więc to są takie rzeczy, nad którymi staram się pracować. Słabo mi to wychodzi, no ale jednak <laughs> pracować warto. A rzeczy, za które się lubię, to na pewno poczucie humoru i jakiś taki dystans do, do własnej, do własnej osoby.
Mhm. A co pani właśnie często słyszy od znajomych, przyjaciół, rodziny, za co panią lubią?
No myślę, że za poczucie humoru, za ironię, za to, że mam niewyparzony język, że, no, że jestem jakaś taka odważna w, w różnych relacjach i w różnych przygodach, które zdarzają się nam w różnych sytuacjach. <laughs> Ale no i za to chyba, że nie wiem, trzeba by ich spytać. <laughs>